Wielki ruch, zerowe efekty? Firma tłumaczeniowa straciła sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, bo nie zrozumiała intencji użytkowników. Ty nie musisz popełniać tego błędu. Posłuchaj, jak dopasować treści do search intent i zwiększyć skuteczność S E O. Czym jest więc intencja użytkownika? Search intent, określana także jako intencja użytkownika lub intencja wyszukiwania, to główny cel, jaki przyświeca osobie wpisującej zapytanie w wyszukiwarkę. Każdy użytkownik szuka czegoś konkretnego, odpowiedzi na pytanie, konkretnej strony lub produktu. Google stara się jak najlepiej zrozumieć, czego szuka użytkownik, aby dopasować wyniki wyszukiwania do jego rzeczywistych potrzeb. Właśnie dlatego optymalizacja treści pod kątem intencji wyszukiwania stała się kluczowym elementem S E O. Jeśli Twoja strona internetowa odpowiada na pytania użytkownika i spełnia jego oczekiwania, ma większe szanse na wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania. Nieodpowiednie dopasowanie intencji wyszukiwania do treści strony może prowadzić do katastrofalnych strat, zarówno w ruchu organicznym, jak i w budżecie reklamowym. Doskonałym przykładem jest historia amerykańskiej firmy zajmującej się biznesowymi tłumaczeniami, której strategia S E O kosztowała fortunę, bez żadnego zwrotu. Ten przypadek opisała amerykańska agencja S E O Disruptive Advertising. Omawiana firma postanowiła pozycjonować się na ogólną frazę Translate, licząc na ogromny ruch. I rzeczywiście, fraza miała setki milionów wyszukiwań miesięcznie. Brzmiało to jak strzał w dziesiątkę, więc inwestowali w nią również w kampaniach płatnych, wydając rocznie sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów na reklamy. Problem? Intencja użytkowników. Większość osób wpisujących tłumaczenia w wyszukiwarkę Google nie szukała profesjonalnej firmy tłumaczeniowej, lecz szybkiego sposobu na przetłumaczenie pojedynczych słów lub zdań, na przykład przy użyciu narzędzia Google Translate. Efekt? Gigantyczny ruch, ale prawie zerowa konwersja i stracone sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Ten przykład doskonale pokazuje, jak ważne jest zrozumienie intencji użytkownika. Omówmy zatem główne typy intencji. Możemy wyróżnić cztery główne rodzaje intencji wyszukiwania, które mają kluczowe znaczenie dla S E O i tworzenia skutecznego kontentu. Pierwsza intencja informacyjna to najczęściej spotykany rodzaj intencji użytkownika. Osoby wpisujące takie zapytania chcą uzyskać odpowiedź na pytanie lub zgłębić jakiś temat. Mogą to być definicje, poradniki, instrukcje lub ciekawostki. Przykłady zapytań z intencją informacyjną. Jak zrobić sos pomidorowy? Co to jest S E O? Historia Bitcoina. Drugi typ. Intencja nawigacyjna. Gdy użytkownik chce odwiedzić konkretną stronę internetową, ale zamiast wpisywać jej adres w pasek przeglądarki, wyszukuje ją w Google. Tego typu zapytania mają na celu szybkie znalezienie oficjalnej witryny marki, usługi lub aplikacji. Przykłady zapytań z intencją nawigacyjną. Facebook logowanie albo Netflix strona główna.
Z kolei intencja transakcyjna dotyczy użytkowników, którzy są gotowi do zakupu i szukają konkretnego produktu lub usługi. Chcą jak najszybciej przejść do strony produktu i sfinalizować transakcję. Przykłady zapytań z intencją transakcyjną. Bilety lotnicze Warszawa-Paryż, subskrypcja Spotify. Czwarty i ostatni typ to intencja komercyjna. Dotyczy osób, które rozważają zakup, ale potrzebują więcej informacji przed podjęciem decyzji. Szukają porównań, rankingów i recenzji produktów lub usług. Przykłady zapytań z intencją komercyjną. Ranking laptopów dla graczy? Jaki ekspres do kawy kupić? Jak tworzyć content pod intencję wyszukiwania? Po pierwsze, weź pod uwagę mieszane intencje wyszukiwania. Niektóre frazy mogą mieć różne intencje użytkowników. Przykładem jest hasło wygodne buty. Użytkownik może szukać konkretnego produktu i być gotowy do zakupu. Intencja transakcyjna. Inni mogą szukać porad o najlepszych markach czy rodzajach butów. Intencja informacyjna. Jeśli prowadzisz sklep internetowy, skup się na optymalizacji pod intencję transakcyjną. Oferuj katalog produktów, recenzje i promocje. Jeśli jednocześnie prowadzisz bloga, twórz artykuły typu najlepsze wygodne buty, ranking i zamieść linki do produktów. Po drugie, dopasuj tytuły i meta-opisy do intencji. Title tags i meta descriptions mają duże znaczenie dla S E O i współczynnika klikalności. Używając odpowiednich słów, możesz pokazać Google i użytkownikom, że Twoja strona spełnia ich potrzeby. Jak optymalizować tytuły i opisy? Intencja informacyjna: używaj fraz jak, poradnik, przewodnik, dowiedz się więcej. Intencja transakcyjna: dodaj kup teraz, najlepsza cena. Intencja komercyjna: stosuj ranking, najlepsze X w roku, co wybrać. Po trzecie, nie każde zapytanie wymaga długiego, rozbudowanego artykułu, który wchodzi w liczne niuanse. Dopasowanie długości treści do intencji wyszukiwania jest kluczowe dla S E O i doświadczenia użytkownika. Dłuższe treści mogą być nawet irytujące w przypadku szybkich pytań, na które odpowiedź jest stosunkowo prosta.